Panie trenerze, czuje się pan już w Polsce jak u siebie?
No teraz już więcej, pomału więcej czasu spędzam tutaj. Wiadomo, dom rodzinny jest dom rodzinny. <clears throat> Tu jestem 10 lat w Krakowie, to w zasadzie drugi dom rodzinny, tak bych to nazwał, że mam dwa na równo to stawię, dom rodzinny tu, a i ogólnie w Polsku, jak to nazwiemy, mi się to podoba, dobrzy ludzie, wiadomo, że wszędzie są problemy, ale po prostu czuję się tu bardzo dobrze.
Tak jak pan wspomniał, mieszka pan dalej w Czechach. Przyzwyczaił się pan już do dojazdów? Odczuwa pan w ogóle jeszcze tak codziennie jako taką codzienną uciążliwość? Czy to już jest taka rutyna, wsiada pan w samochód, rusza i jak z bicza pan strzelił, myk, myk?
Ale nie, ja codziennie na jeździe do domu, to przesada, nie? Ale teraz wybudowali autostradę.
Czyli pan tutaj też pomieszkuje w Krakowie?
Tak, ja tu mieszkam, ja jeżdżę, jak mam wolne tylko. Wiadomo, że jak jest liga, to mniej tego wolna, a latem jest...
Ja byłem pewien, że pan dojeżdża codziennie, tak, taka plotka krąży.
Nie, to nie dałby rady, ale teraz jak tych parę lat zrobili autostradę, to jest godzina 45 do domu. No, to. We wielu przypadkach z Ruczaju tutaj jedu 45 minut w korku rano, <laughs> także...
Panie trenerze, a jak nie było autostrady, łapał pan dużo mandatów za prędkość?
No, ani tak nie, ale parę razy jsem złapał, musel jsem zapłacić.
Nie dało się wykręcić na selekcjonera?
A raz se dalo, ale inaczej jsem musel płacić. No.
Żona czasem mawiała: Rudolf, jak ty masz daleko do tej pracy?
Nie, to już jest też przyzwyczajenie, to lat, to 10 lat, to jest niewiarygodne, że to dekada, to jest naprawdę niewiarygodne, że to tak, a jest 10 lat, o 10 lat jsme starsi.
Panie trenerze, no właśnie 10 lat, a tak naprawdę jak pan udziela różnych wywiadów, pan rzadko mówi, poruszyłem tutaj temat żony, a pan rzadko mówi o rodzinie. To pan ma taką twardą granicę, czy raczej nie ma okazji wspomnieć tego tematu?
Są dwie rzeczy, je praca. Moja praca jest hokej, <clears throat> jest rodzina, a wiadomo, że bez tego zaplecza by człowieku było trudno albo trudniej. Cieszę się, że to tak jest, że to tak funkcjonuje, ale po prostu oddzielam to jedno od drugiego. I gdzieś ono się to łączy, nie? W pewnym sensie się to łączy, ale Mówię, za te lata to tak funkcjonuje, dobrze to funkcjonuje, nie jest to daleko, ja jeżdżę do domu, żona przyjeżdża, syn przyjeżdża, także w tym nie widzę problem. Ale zawsze w tych trudnych chwilach mam wsparcie, na wielu playoffach tu byli, jak sme wygrywali, jak sme przegrywali, to wsparcie jest też potrzebne dla psychiki. Nie?
A nie miał pan nigdy pomysłu, żeby speaker, nie wiem, przedstawił pana żonę czy pana syna, żeby zobaczyli, jaką pan się z tym cieszy, żeby zgarnęli brawo od całej trybuny?
Nie, ja myślę, że <laughs> nie wiem, myślę, że <laughs> na ten temat sobie na pewno nie, w ogóle mi do głowy nie przyszedł taki temat.